Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wędzimy sobie serki, wędzimy pstrąga. Chcemy Wam pokazać, jak to się wędzi, jak to wygląda. Zapraszam. Tu Wam pokażę. Na górze mamy serki typu włoskiego. Kolega dopowie, jakie przyprawy żeśmy używali.
Pyszne serki typu włoskiego z ulubionymi przyprawami. Czosnek niedźwiedzi, zioła prowansalskie, bazylia, czerwona papryka. Tak to pysznie wygląda.
Teraz pokażemy, co jeszcze wędzimy. Patrzcie. Piękne pstrągi.
Coś pysznego. Na dole pstrągi, a u góry serki.
Niech się to nam wędzi. Pozdrawiamy, na razie, buźka, pa.